Jest niedziela, siódmego września, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, witam Państwa. Zaczynamy od zdrapek. W sprzedaży jest zdrapka Gruby Portfel. Do zdobycia są trzy główne wygrane po dwieście tysięcy złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład osiemnaście po pięć tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad szesnaście milionów siedemset tysięcy złotych. I jeszcze ważny komunikat. Totalizator sportowy Spółka z o o informuje, że jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży jednej transzy losów loterii pieniężnej Klub Milionerów, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem osiem siedem. Więcej o zdrapkach na lotto kropka p l. Najbliższe losowanie Lotto już we wtorek. Tym razem będzie można wygrać nawet trzydzieści dwa miliony złotych, ale w Lotto tysiące graczy wygrywa też trafiając piątkę, czwórkę i trójkę. Warto również dopłacić złotówkę do zakładu Lotto i zagrać w Lotto Plus. Wczoraj wygraną wartą milion złotych odnotowaliśmy w Bielawie. Gratuluję zwycięzcy. W Multi Multi wysokość wygranej zależy między innymi od ilości skreślonych liczb. Na przykład typując trzy liczby można wygrać pięćdziesiąt cztery złote, ale skreślając dziesięć liczb wygrana może wynieść nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: dwadzieścia siedem, siedem, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, dziesięć, dwanaście, trzy, siedemnaście, siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści sześć i liczba sześć. Liczba sześć jest plusem. W Mini Lotto do skreślenia jest pięć liczb, a do wygrania nawet pięćset tysięcy złotych. Liczby można skreślać samodzielnie lub grać na chybił trafił. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. I oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, osiem, trzydzieści pięć, jeden, trzydzieści cztery. W kaskadzie do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Żeby móc zagrać o te pieniądze, wystarczy kupić los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami dwunastu liczb. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Wylosowane zostały liczby pięć, jeden, jedenaście, piętnaście, trzynaście, trzy, dwadzieścia, sześć, szesnaście, dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery.
Kolejna szansa na niewyobrażalnie wysokie wygrane w Eurojackpot już we wtorek. Tym razem do wygrania może być nawet trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Aby zwiększyć szanse na zdobycie wygranej, warto grać systemem. Szczegółowe informacje o tym sposobie gry można znaleźć w punktach Lotto lub na lotto kropka p l. Zachęcam też do gry na wiele losowań, aby nie przegapić żadnej szansy na wygraną. A w ekstrapensji wysokość głównej wygranej zależy od wybranej stawki w grze. Gra ze stawką pojedynczą to szansa na wygranie pięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. I taką pensję zdobył ostatnio grający w Olsztynie. Czas na Państwa wygraną w ekstrapensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby czternaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. Grając w ekstrapensję warto do zakładu dopłacić złotówkę, aby zagrać w ekstrapremię. Do wygrania jest nawet sto tysięcy złotych od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby dwadzieścia dziewięć, dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba cztery. I na zakończenie zachęcam Państwa do spróbowania swojego szczęścia w naszych szybkich grach i loteriach. Mam tu na myśli Keno Szybkie sześćset, Ekspres Losy, gierki i oczywiście zdrapki. Łączy je jedno. Tutaj informacje o wygranych otrzymujemy natychmiast lub maksymalnie po kilku minutach. No i każda z nich to oczywiście super zabawa.
A jutrzejsze losowanie o godzinie dwudziestej drugiej poprowadzi Agata Jasińska. Będzie można je obejrzeć w internecie na stronie lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę udanego tygodnia. Dobranoc.
Keno kręci nas przez cały dzień. Co cztery minuty możesz wygrać dwieście tysięcy złotych, a nawet więcej. Keno, ale to kręci.